Hej, witajcie w nowym filmie. Czasami badacze i naukowcy odkrywają coś fascynującego. Innym razem odkrywają przedmioty lub artefakty, które mogą zmienić bieg historii. Ale czasem znajdowane są rzeczy, które są dość przerażające. Dziś pokażemy wam dziesiątkę z nich. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku mieszkaniec o imieniu Michael Johnston spacerował w pobliżu lokalnej rzeki Otago w Nowej Zelandii, gdy nagle znalazł pięć ogromnych śladów stóp. Nie wiedział, że właśnie natknął się na coś bardzo starego. Było to pięć odcisków stóp osadzonych w jakimś rodzaju gliny, a ponieważ nie miał pojęcia, co to było, zgłosił swoje odkrycie do lokalnego muzeum. Okazało się, że odciski stóp należą do moa, gigantycznego ptaka nielota, który przemierzał ziemię około dwunastu milionów lat temu. Ptak moa jest gatunkiem, który kiedy jeszcze żył, występował tylko w Nowej Zelandii. Osiągały one wysokość trzech i sześciu dziesiątych metra i ważyły około dwustu trzydziestu kilogramów. Przyrodnik o imieniu Kane Fleury z Muzeum Otago poszedł z człowiekiem, a kiedy dotarli na miejsce, znaleźli jeszcze dwa odciski, podnosząc całkowitą liczbę do siedmiu. Numer dziewięć. Prawdopodobnie widzieliście tę szesnastowieczną maskę w filmach lub gdzieś indziej. Jest to tak zwana maska lekarza dżumy. Na długo przed tym, jak współcześni lekarze używali maski chirurgicznej, którą robią dzisiaj, wymyślili tę przerażającą maskę, która służyła temu samemu celowi. W szesnastym wieku istniała teoria zwana teorią majzmatyczną, która głosiła, że ludzie chorują z powodu złego powietrza lub majzmy. Dlatego właśnie maska lekarza dżumy została zaprojektowana tak, aby oczyszczać powietrze, którym oddychał jej użytkownik. Wraz z nowymi odkryciami maska lekarza dżumy stała się przestarzała. Jest jednak maska, która przetrwała do dzisiaj. W rzeczywistości jest to pierwszy autentyczny wzór, który został znaleziony przez anonimowego człowieka. Obecnie znajduje się ona na wystawie i jest przechowywana w niemieckim Muzeum Historii Medycyny. Maska miała długi nos lub dziób, w którym były suszone kwiaty, zioła i inne materiały, aby utrzymać złe powietrze z daleka od lekarza. Numer osiem. Jednym z najbardziej tajemniczych materiałów religii egipskiej jest Księga Umarłych, zbiór zaklęć, które pomagają odchodzącym duszom w ich podróży w zaświaty. Egipcjanie mocno wierzyli w życie po śmierci. Dusze Egipcjan muszą poszukiwać sali prawdy, a na swojej drodze napotykają różnych bogów i wyzwania. Księga Umarłych zawiera odpowiedzi na te wyzwania, co jest niezbędne do odnalezienia sali prawdy. Księga ta została odnaleziona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i jest obecnie wystawiona w brytyjskim muzeum. Eksperci znajdowali już wcześniej tego typu różne księgi, często w pobliżu egipskich grobowców. Wydaje się, że ta tajemnicza księga została również napisana tylko specjalnie dla kogoś, kto mógł sobie pozwolić na jej zakup. Numer siedem.
Jeśli widzieliście film Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki, to już wiecie, co to jest kryształowa czaszka. Kryształowe czaszki to ludzkie czaszki stworzone dziesiątki tysięcy lat temu przez starożytne cywilizacje Misteków, Majów, Tolteków i Azteków. Ze względu na ich wiek, kryształowe czaszki są wystawiane w wielu muzeach na całym świecie. Większość z tych czaszek zaczęła pojawiać się w dziewiętnastym wieku. Wiele z nich zostało odkopane na całym świecie. To wzbudziło podejrzenia ekspertów. W końcu, dlaczego kryształowe czaszki pojawiły się nagle znikąd? Postanowili oni przetestować niektóre z tych artefaktów i okazało się, że nie wszystkie z nich były autentyczne. W rzeczywistości te kryształowe czaszki były bardzo poszukiwane, ponieważ wierzono, że mają one moc uzdrawiania. Niektórzy nawet uważają, że mają one coś wspólnego z zaginionym miastem Atlantydą. Numer sześć. Już sam rozmiar tego kwiatu jest wystarczająco przerażający, ale osoba, która znalazła go po raz pierwszy, dość szybko zorientowała się, że jest on również trujący. To jest raflezja, zwany również największym kwiatem na świecie. Istnieje około dwudziestu ośmiu gatunków tego kwiatu, ale największy kiedykolwiek odkryty miał średnicę około stu dwudziestu centymetrów. Największym z gatunków jest Rafflesia arnolda, która czasem waży nawet dziesięć kilogramów. Kwiat ten znany jest również jako pasożyt. Nie posiada on liści, łodyg ani korzeni. Kwiaty te wydzielają również bardzo ostry zapach. Ci, którzy spotkali ten kwiat w lasach Indonezji, Malezji, Tajlandii i Filipin mówią, że pachnie on jak zgniłe mięso. Najlepiej jest też trzymać się z dala od tego kwiatu, ponieważ dotknięcie go może spowodować podrażnienie skóry lub reakcję alergiczną. Numer pięć. Ten długi na dwanaście metrów i wysoki na dwa i siedem dziesiątych metra szkielet smoka został znaleziony pewnego dnia przez człowieka, który spokojnie spacerował po plaży. Został on znaleziony w Charmouth Beach, popularnej plaży na południowym wybrzeżu Anglii. Wielu myślało, że morze go wyrzuciło i że jest to prawdopodobnie dowód na to, że smoki naprawdę istniały. Niestety szybko okazało się, że nie był to prawdziwy smok, ale sprytny chwyt marketingowy firmy Blinkbox, mający na celu promocję trzeciego sezonu serialu Gra o Tron. Jednakże jeśli byście o tym nie wiedzieli, to musiałoby to być dość przerażające nagle natknąć się na taki smoczy szkielet. To, co mnie teraz zastanawia, to czy smoki kiedykolwiek istniały. Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer cztery. Około dwóch tysięcy lat temu Irlandczycy mieli niezwykły sposób na robienie i konserwowanie masła. Umieszczali ubite masło w drewnianym pojemniku, a następnie zakopywali je w bagnach. W tamtych czasach nie używano soli jako środka konserwującego. Woleli przechowywać masło w chłodnym środowisku o niskiej zawartości tlenu. Jednak pewien mężczyzna o nazwisku Jack Conway z Emlagh w Irlandii natknął się na masło bagienne sprzed dwóch tysięcy lat, które ważyło około dziesięć kilogramów. Było ono zakopane około trzech i sześciu dziesiątych metra pod ziemią, a najdziwniejsze jest to, że było po prostu nadal jadalne. Zaniósł je do badaczy, którzy potwierdzili, że po tylu latach było ono bardzo dobrze zachowane. Eksperci twierdzą, że kawałek masła był niezwykle duży, co prowadzi ich do przekonania, że mógł należeć do zamożnej rodziny lub został złożony jako ofiara dla bogów.
Numer trzy. Osy są czasami mylone z pszczołami ze względu na podobieństwo w kolorze, ale te owady są rzeczywiście osami, które są znane z robienia ogromnych gniazd, które wyglądają dość przerażająco. Na przykład w amerykańskim stanie Alabama kilka z tych gniazd znaleziono wzdłuż pobocza drogi lub na ścianach domów niczego nie podejrzewających mieszkańców. W niektórych przypadkach owady te nawet przechodziły przez ściany domów. Przeciętne gniazda są z grubsza porównywalne rozmiarowo do piłki i mogą pomieścić pięć tysięcy os. Ale te znalezione w Alabamie są cztery do pięciu razy większe, gdzie ukrywają się dziesiątki tysięcy os. Oprócz tego, że jest dość przerażające znaleźć takie gniazdo, to może być to również niebezpieczne, ponieważ osy żądlą, gdy czują się zagrożone. Numer dwa. Ten ponadmetrowy odcisk stopy na zboczu góry w Lotair w pobliżu granicy z Suazi w R P A zafascynował zarówno badaczy, jak i turystów. Czy jest to prawdziwy odcisk? Czy olbrzymy istniały naprawdę? A może to tylko przypadkowy twór natury? Gigantyczny odcisk stopy stał się atrakcją w Lotair, zwłaszcza że lokalna kultura afrykańska podobno przedstawia turystom mity i legendy o gigantach. Niektórzy turyści wierzą również, że rzucenie monetą na piętę odcisku przynosi szczęście. Kiedy badacze próbowali zrozumieć, skąd pochodzi odcisk, odkryli, że znajduje się on w granicie. Granit jest skałą magmową, co oznacza, że powstała z gorącej, roztopionej magmy, która ostygła. Aby zrobić w niej odcisk stopy, trzeba stanąć bosymi stopami na gorącej magmie, a następnie pozwolić jej ostygnąć. Oczywiście brzmi to nielogicznie, ale najdziwniejsze jest to, że tego typu odciski stóp znajdowano na całym świecie. Czy giganty mogły w ogóle istnieć? Co o tym sądzisz? Numer jeden. Starożytni Asyryjczycy wierzyli, że wiele chorób, którymi zarażali się ludzie, były dziełem demonów i innych złych istot. Jedną z tych dolegliwości była epilepsja. O ludziach, którzy ją mieli, sądzono, że są opętani. Według Asyryjczyków istniałby demon, który to powodował. Naukowcy początkowo w to nie wierzyli, ale kiedy wykopali liczącą dwa tysiące siedemset lat glinianą tabliczkę gdzieś w Iraku, ich opinia nieco się zmieniła. Na glinianej tabliczce znajdowały się starożytne znaki medyczne, ale kiedy później dokładnie ją zbadano, znaleziono na niej wizerunek demona. Tak więc Asyryjczycy bardzo bali się epilepsji i uważali, że to demon jest jej przyczyną. Czy to prawda, czy nie, znalezienie takiej tabliczki nadal jest dość przerażające. Nie sądzicie? Jaka jest najbardziej przerażająca rzecz, którą odkryliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.